Często używamy czegoś w kuchni, a nie zdajemy sobie sprawy, że jeśli na przykład jesteśmy chorzy, może nam to pomóc dojść do zdrowia. Roślina, o której dzisiaj chcę Wam opowiedzieć, to aromatyczny surowiec zielarski. Od wieków był wykorzystywany w medycynie naturalnej, kosmetyce, no i oczywiście wykorzystywany kulinarię, kulinarnie. Do naszych preparatów, które chcemy sobie przygotować i do kuchni, wykorzystujemy całe ziele rozmarynu, czyli młode ulistnione pędy zbierane w okresie intensywnego wzrostu rośliny, najlepiej w suchy, słoneczny dzień. U mnie jeszcze rośnie w ogrodzie. Suchy dzień mamy, ale czy słoneczny? Nie za bardzo. I tak zerwiemy, ponieważ przyjdą mrozy i rozmarynu nie będzie. Czasami jeśli rozmaryn macie w ogrodzie i go przykryjecie na zimę, to on Wam przetrwa do wiosny. Ta nasza roślina przyprawowa zawiera bardzo dużo składników czynnych i to one właśnie wspierają nasze zdrowie, a są to olejek eteryczny bogaty w cyneol, borneol, kamforę, kwas rozmarynowy, dwuterpeny fenolowe, flawonoidy, garbniki, substancje goryczowe. Tych substancji jest jeszcze mnóstwo, ale te są takie najbardziej istotne. I chciałabym, żebyśmy tutaj zwrócili uwagę, ja jeszcze nigdy na kanale chyba tego nie powiedziałam, że jeśli mamy roślinę, to musimy zwrócić uwagę, w czym te związki, które wymieniłam, się rozpuszczają. I na przykład tutaj, jeśli chodzi o rozmaryn, to oczywiście najlepsze będą wyciągi alkoholowe i wyciągi olejowe. Napar też się sprawdzi, ale będzie miał takie mniejsze działanie. Jeśli jesteśmy przy wodno-alkoholowych wyciągach z rozmarynu, to działają one rozkurczowo na mięśnie gładkie przewodu pokarmowego, układu moczowego, dróg żółciowych, obwodowych naczyń krwionośnych. Nieznacznie mogą powodować obniżenie ciśnienia tętniczego krwi, zwiększać skurcz mięśnia sercowego. Preparaty zawierające wodnoalkoholowe wyciągi z rozmarynu zwiększają wytwarzanie i wydzielanie żółci, hamują procesy fermentacji i gnicia w jelitach, wykazują też działanie wiatropędne, co nam zmniejsza ryzyko wzdęcia, może regulować wypróżnienia, zapobiegać zaparciom, a także wzmagać wydzielanie soków trawiennych.
aby pokarm był bardziej przyswajalny. Rozmaryn może również nasilać przebieg miesiączki, zwiększać krwawienie menstruacyjne, więc tutaj widzimy, że nie powinny go stosować tych preparatów kobiety w ciąży na pewno. Wyciągi wodno-alkoholowe i alkoholowe, jak również olejek rozmarynowy mają właściwości przeciwgrzybicze i przeciwbakteryjne. Jeden z najprostszych, chociaż może nie najprostszych, ponieważ najłatwiej robi się napar, czyli jedna łyżka rozdrobnionego rozmarynu zalewa się szklanką wody wrzącej, odstawia się na piętnaście minut i mamy napar gotowy. I jeśli nie najprostszą, to najskuteczniejszą formą wykorzystania rozmarynu jest nalewka alkoholowa. Do jej przygotowania wykorzystuje się świeże ziele rozmarynu. Pędy należy delikatnie opłukać. Ja miałam czyste, więc w ogóle ich nie myłam. Jeśli macie dużo rozmarynu, można to zmielić, można posiekać. Po prostu trzeba surowiec rozdrobnić. Nalewkę przygotowuję w proporcji jeden do pięciu, czyli jedna część świeżego ziela rozmarynu, pięć części alkoholu. Tutaj mam moc alkoholu sześćdziesiąt procent. Ja mam dwadzieścia gramów świeżego rozmarynu i zalewam go alkoholem sto dwadzieścia mililitrów. Pamiętajcie, że surowiec musi być całkowicie przykryty. Ja do swojej nalewki alkoholowej wykorzystałam małą butelkę. Wy możecie użyć małego słoika. Wtedy nie będziecie musieli się męczyć, żeby ten rozmaryn znalazł się w butelce. Szczelnie zamykamy, jeśli już wszystko mamy w środku. Następnie odstawiamy w ciemne, chłodne miejsce na okres siedmiu do czternastu dni. U mnie zawsze dłużej, z tego względu, że ja robię bardzo dużo preparatów, nalewek, intraktów, głównie maści, a jeszcze mam inne dodatkowe prace, więc jak tylko mam czas, no to zajmuję się wtedy przelewaniem nalewek. Jeśli one pobędą dłużej, naprawdę nic się nie stanie. Pamiętajcie tylko, żeby wstrząsać naczyniem co jakiś czas. Wtedy więcej substancji czynnych przejdzie do alkoholu. Po zakończeniu maceracji nalewkę przecedzamy przez gazę lub drobne sitko. Ja zawsze przez drobne sitko. Dokładnie odciskamy surowiec. Gotowy wyciąg przelewa się do ciemnej butelki. Opisuję nazwą i datą przygotowania.
Następnie przechowuje się w jakiejś ciemnej szafce. Z tym opisywaniem to jest ciężko, ale należy to robić, żeby później wiedzieć, co mamy w butelce. Nalewka rozmarynowa znajduje szerokie zastosowanie i wewnętrzne, i zewnętrzne. Wewnętrzne stosuje się w zaburzeniach żołądkowo-jelitowych, przy wzdęciach, przy zapaleniu oskrzeli, krtani, gardła, nawet przy zdenerwowaniu. Można zażywać dwa cztery razy dziennie po pięć mililitrów w stu mililitrach wody lub mlekiem, z mlekiem i miodem. Ale taka nalewka ma też szerokie zastosowanie zewnętrzne. Można ją stosować do przemywania skóry trądzikowej, jakiejś problematycznej, przy zmianach bakteryjnych, wypryskach, do przemywania zmian, jeśli macie opryszczkę. I tutaj chciałam dodać taką ciekawostkę, że jeśli pojawia Wam się opryszczka, to posmarujcie ją wydzieliną z ucha i tą walkę tym razem wygracie Wy. Nalewkę można stosować do płukania jamy ustnej przy stanach zapalnych, nieprzyjemnym zapachu z ust. Bierzecie jedną łyżkę takiej nalewki, wlewacie do szklanki wody i już macie płyn do ust. Jeśli chodzi o działania zewnętrzne, to bardzo skutecznym środkiem jest właśnie taka nalewka do wcierania w skórę głowy po umyciu, szczególnie przy wypadaniu włosów, jeśli Wam się łamią włosy lub macie osłabione cebulki. Tutaj możecie to wypróbować, będziecie naprawdę mile zaskoczeni. Jak zauważyliście, rozmaryn nie tylko w kuchni, ale jest to roślina o wszechstronnym działaniu rozkurczowym, żółciopędnym, przeciwbakteryjnym, poprawia krążenie, wzmacnia organizm. Natomiast nalewka rozmarynowa przygotowana w taki bardzo prosty sposób stanowi wartościowy preparat zielarski, stosowana rozważnie, głównie zewnętrznie, może być cennym elementem naturalnej fitoterapii. Dziękuję Wam bardzo, nie zapomnijcie o łapkach w górę, udostępniajcie materiał, no i napiszcie, czy Wy używacie rozmarynu również leczniczo, czy tylko w kuchni. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.